Dzisiaj chciałem opowiedzieć o krokodylicy Agacie i zajączku Felku. Niedaleko stąd, niedaleko Poznania. W pewnym oczku wodnym, bo trudno to nazwać jeziorkiem, mieszkała krokodylica Agata. Była trochę odludkiem. A co to znaczy? Otóż trzymała się z daleka od innych. A to dlatego, że miała takie okropnie duże zęby, które wystawały z jej paszczy i nie można było ich schować. A na spotkaniach, kiedy pojawiali się inni, zawsze było tak, że w pewnym momencie kurka Jadzia wyskakiwała i wołała: zdjęcie, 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 zdjęcie. No i wszystkie zwierzęta się ustawiały, a krokodylica Agata przerażona mówiła sobie: jeżeli ja wyjdę z tymi moimi zębami, no to przecież wszyscy zobaczą, jakie one są i nie będą mnie lubili. I zawsze, kiedy tylko wyskakiwała Jadzia, zdjęcie, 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 krokodylica Agata czmychała ze spotkań, no ale dlatego ich bardzo nie lubiła. No ale wreszcie przyszedł taki dzień, kiedy wszystkie zwierzęta stawiły się na spotkanie, a była to kolęda. Przychodził ksiądz proboszcz, żeby z wszystkimi się spotkać, przywitać, ucieszyć się. Zastawiono stół wspaniałymi potrawami. Była to uczta prawdziwie królewska. A na dodatek był ulubiony przysmak krokodylicy Agaty bigos. Nałożyła sobie pierwszy talerz, zjadła. Ten bigos ściekał po jej zębach. Nałożyła drugi talerz, zjadła. I nałożyła trzeci talerz i zajadała. Tak wspaniale ściekał ten bigos i ten tłuszcz po jej zębach. Z drugiej strony stołu siedział zajączek Felek i patrzył, i patrzył na krokodylicę Agatę i był zachwycony i serce biło mu coraz mocniej. Dum, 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 dum. Nachylił się do siedzącego obok Jerzyka Tuptusia i zapytał: przepraszam cię, Tuptusiu, przepraszam, kto to jest? Ta wspaniała pani po drugiej stronie stołu tak wspaniale je ten bigos i tak wspaniale ten bigos jej ścieka po tych zębach. Jeszcze nigdy nie widziałem tak wspaniałego apetytu i tak wspaniałych zębów.
Na to Jerzyk Tuptuś powiedział, to jest krokodylica Agata. To jest krokodylica Agata. No właśnie, krokodylica Agata. Dum, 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 dum. A czy nie wiesz może, gdzie ona mieszka? Ona mieszka niedaleko stąd. Mieszka w takim oczku wodnym, ale bardzo się y, trzyma y, na odludziu. Nie lubi się z nikim spotykać. No właśnie, ale czemu nie się lubi się z nikim spotykać? Właściwie czemu nie lubi się z nikim spotykać? I tak rozważał Zajączek Felek, a tu jak zawsze oczywiście znowu wyskoczyła kurka Jadzia. Zdjęcie, zdjęcie, zdjęcie! I wszystkie zwierzęta zaczęły się ustawiać do zdjęcia. Każdy się zaczął prezentować, uśmiechać, żeby jak najlepiej wypaść. A krokodylica Agata jak zawsze po cichu czmychnęła, czmychnęła, żeby nikt nie zauważył, jakie ma okropne i wystające zęby, bo bardzo się bała, że kiedy ktoś to zobaczy, to nie będą jej lubili. Zajączek Felek ustawił się również do zdjęcia, patrzy, a gdzie jest krokodylica Agata? Gdzie jest, gdzie jest Agacia? I serce biło mu z niepokoju. Dum, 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 dum. Zapytał, przepraszam, Tuptusiu, ty, ty nie widziałeś gdzieś krokodylicy Agaty? Wydaje mi się, że tak jak zawsze ona chyba uciekła. Uciekła? No tak, bo zawsze jak y, kurka Jadzia woła zdjęcie, to krokodylica czmycha. No właśnie, pewnie. Podrapał się po głowie zajączek Felek. Pewnie pobiegła do swojego oczka wodnego. To do zobaczenia, Tuptusiu, ja biegnę do niej. I pobiegł chyżo swoimi najlepszymi susami zajączek Felek do tego oczka wodnego, gdzie mieszkała krokodylica Agata. Przybiegł, rozejrzał się. Tafla wodna. Nikogo nie widzę, nikogo nie widzę. Ale nagle usłyszał jakiś głos, dźwięk, jęk. Przepraszam, zawołał. Krokodylico Agato, czy, czy coś pani może dolega? Wychyliło się oko z nad tafli wodnej. Nie, nic. Ale to właściwie niczego pani nie potrzebuje. Nie, nic, wszystko.
Jest dobrze. Na pewno wszystko jest dobrze? Popatrzył zajączek Felek. Oczywiście. O, o, o. No właśnie, a jeżeli wszystko jest dobrze, to dlaczego pani tak jęczy? Nic mi nie do... O, no może trochę. A coś się stało? Co się wydarzyło? O, zjadłam za dużo bigosu i tak mnie boli brzuch. To właśnie wiem, zawołał zajączek Felek. To najbardziej by pani pomógł sok z marchewki. O, ale skąd weźmiemy sok o, z marchewki, skoro w całym lesie o, nie ma sokowirówki. Oczywiście, przecież ja mam zęby, przecież ja mam zęby, ja pani zrobię tego socku. I pobiegł znowu swoimi najszybszymi susami. Niu, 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 niu. Znalazł marchewkę, schrupał. Swoimi zębami włożył delikatnie do kubeczka. Rozmieszał z wodą, zagotował i znowu pobiegł do krokodylicy Agaty z soczkiem marchewkowym. Troszkę wolniej, żeby soczek się nie rozlał. Proszę, przyniosłem dla pani soczek marchewki, na pewno pani go wypije, to będzie pani wyzdrowiona. Krokodylica Agata spokojnie wychyliła się nad taflę wodną. Dziękuję, powiedziała. Wzięła ten soczek z marchewki. Wypiła i nagle poczuła, jak ból ustępuje. Ból ustępuje i powiedziała: dziękuję bardzo, dziękuję bardzo, a przepraszam bardzo, chciałam się o coś zapytać. Proszę się zapytać o wszystko. I serce biło zajączkowi. Tudum, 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 tudum. Coraz szybciej. A krokodylica zapytała: o pan też ma takie dwa duże zęby z przodu? No, oczywiście, że mam. Zajączki mają, to są siekace i tymi zębami pokroiłem marchewkę specjalnie dla pani. A czy pan się nie wstydzi tych zębów?
Kiedyś się wstydziłem, ale teraz już się nie wstydzę. A co takiego się stało, że pan się ich nie wstydzi? Zacząłem jeździć na Lednicę. Zacząłem jeździć na takie spotkania, gdzie mówią, że Pan Bóg, ten co nas stworzył, to On każdego kocha, nawet jakie ma takie duże pasek ciekace, jak ma duże oczy, albo wysokie usy, to On bardzo to kocha i to dla Niego nie stanowi problemu. Aha, a czy może by pani chciała, żebym ja też pani to opowiedział wszystko? No to może nie dzisiaj. Jakbyśmy się zaczęli tak spotykać codziennie troszeczkę, bo ja jestem, widzi pan Felku, yy, troszeczkę odludkiem. Nie zwykłam spotykać się z innymi. To może proszę przyjść jutro o ustalonej porze, to ja będę z niepokojem serca bardzo na pana czekała. Zajączek Felek ucieszył się. Serce biło mu naprawdę ogromnie szybko. I powiedział, to ja jutro o ustalonej porze, o tej samej porze będę do pani i będziemy sobie rozmawiali o tym, jak to Pan Bóg kocha nasze duże zęby, nasze duże usy, nasze duże oczy i to dla niego nie stanowi żadnego problemu. I pobiegł zajączek Felek z radością do domu. Spał tej nocy bardzo dobrze. I śniło mu się, śniło mu się, że rozmawia z krokodylicą Agatą i że te rozmowy sprawiają, że coraz bardziej zaczyna kochać swoje zęby i że już nie boi się tej chwili, kiedy kurka Jadzia woła zdjęcie, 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 zdjęcie. Obudził się trochę zaniepokojony i pomyślał, o właśnie, co to mnie tak zaniepokoiło. Miałem przyjść wieczorem, ale czuję, dopiero jest świt, słońce wschodzi, ale myślę sobie, że chyba pobiegnę, bo czuję, że krokodylica Agata jest w ogromnej potrzebie. I wybrał się ze swojego domu, ale było daleko, nad oczko wodne, gdzie mieszkała krokodylica Agata, i biegł szybko, niu, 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 niu. A w międzyczasie krokodylica Agata zauważyła znad swojego oczka wodnego, że w nocy ktoś zastawił sidła, kłusownik, i powiedziała: ojoj, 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 żeby Felek czasem nie wybrał się przed czasem, bo nie zdążę zlikwidować tych sideł, już idę. I ruszyła jak potrafiła najszybciej, ale krokodyle nie chodzą tak szybko i zanim zdążyła dojść, to nagle zobaczyła zajączka Felka, jak biegnie, i zaczęła krzyczeć: uwaga, uwaga, uwaga. Ale on tak szybko biegł, że nie usłyszał, bo uszy się położyły od tego wiatru i nagle wpadł w te sidła i one go schwyciły i złapały i zajączek Felek zahamował gwałtownie i zawołał: o, co się stało, co się stało, co się stało, zraniły mnie sidła i trzymają. A na to krokodylica Agata zawołała: proszę się nie bać, proszę się nie bać, ja już idę. I jak potrafiła najszybciej, niu, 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 podbiegła do zajączka Felka i tymi swoimi zębami potężnymi, których się wstydziła i których nie lubiła, w dwóch ruchach rozcięła sidła. I nagle zajączek Felek został uwolniony i zawołał z całych sił: dziękuję, dziękuję, jakie pani ma wspaniałe zęby. Myślałem, że one tylko są najpiękniejsze na świecie, jak wczoraj pani jadła ten bigos i tak wspaniale pani ściekał po tych zębach, ale teraz widzę, że one to są niezwykłe, ponieważ rozcinają najstraszniejsze nawet sidła. I potem wszyscy w lesie mówili, że zajączek Felek spotykał się z krokodylicą Agatą nad oczkiem wodnym zawsze o tej samej porze i dużo rozmawiali, i dużo rozmawiali, i tak długo się spotykali, że dzięki tym rozmowom przyszła taka chwila, że krokodylica Agata weszła z lekkim drżeniem na spotkanie wszystkich zwierząt. Nią, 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 nią. I kiedy kurka Jadzia zawołała: zdjęcie, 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 krokodylica Agata nie czmychnęła.